Ej, Paweł, popatrz, kurwa. Niech zgadnę. Nawiedzony, opuszczony dom, w którym straszy, a ty chcesz tam pewnie, kurwa, wejść. No, zgadza się i zgadza się. Oglądałeś horrory z takimi domami, do którego wchodzą ludzie i co tam się odpierdala? Jakie horrory? O co ci chodzi? Przecież będzie zajebiście. No, jak coś lub ktoś nas zajebie, to na pewno będzie zajebiście. No dawaj, no chodź. Ja pierdolę. Jezusie, jak tu ponuro i zimno. No ponuro owszem, ale kurwa jest gorąco. Człowieku, mamy lato i 32 stopnie jest na dworze. Co ty pierdolisz? O kurwa, słyszałeś to? Słyszałem. I nawet wiem, co to było.
No, no kurwa, ja już dłużej tak nie mogę. Gdzie bym kurwa nie poszedł, to zawsze ty się znajdziesz. Ja już nie mam na to siły, kurwa.
Słuchaj, idź sobie kurwa gdzie indziej, co?
Nie, dość tego. Pozbędę się ciebie i twojego kolegi raz na zawsze.
Ja ci kurwa dam, cwaniaczku. Przestań kurwa za mną chodzić, ty chuju jebany kurwa, dziadu kurwa ty pierdolony chuju. Czy ty właśnie wpierdoliłeś duchowi klapkiem? No a czym miałem mu wjebać? Przecież każdy wie, że duchy nie mają odporności na klapka.